I wróciliśmy. Dzień dobry. Kto się cieszy na początek rozgrywek, ręka do góry? O, dobrze, dziękuję bardzo. Wszyscy się cieszą. Doskonale, szanowni Państwo. Zaczynamy z pytaniami. Przede wszystkim trener Maciej Tokarczyk z nami.
Dzień dobry.
Dla formalności zaczynamy rozgrywki w tym roku, runda wiosenna. Pierwszy nasz rywal, czyli Świt Szczecin. Niedziela dziewiętnasta trzydzieści, dwudziestego drugiego lutego u nas. Zgadza się na razie?
Wszystko się zgadza.
Zgadza się. Dobra. To w takim razie przechodzimy do zadawania pytań. Na początku pytania od dziennikarzy, potem pytania z X-a, a potem jeszcze kilka nowości z klubu. Szymon Kukulski zadaje pytanie. Trenerze, często mówi się, że pierwsza kolejka to wielka niewiadoma. Jak ocenia Pan dzisiaj gotowość fizyczną i taktyczną zespołu w porównaniu do tej jesieni? Może połączmy to z takim pytaniem ogólnym, które gdzieś tu się przejawia, o ocenę przy tego okresu przygotowawczego.
Mhm. Myślę, że taka solidna praca za nami, te kilka tygodni okresu przygotowawczego wykorzyst- wykorzystaliśmy, e, myślę, że w dobry sposób. E, sporo, sporo rzeczy się działo, nad kilkoma nowy, nowościami pracowaliśmy. Tak jak już kiedyś wspomniałem, będą to delikatne zmiany w niektórych obszarach naszej, naszej gry. Natomiast to nie będzie żadna rewolucja, to, to będą zmiany, które mają po prostu podnieść poziom naszego funkcjonowania w konkretnych momentach. Jestem zadowolony. Najważniejsze jest to, że wszyscy zawodnicy są zdrowi, z wyjątkiem Bartka Wiktoruka, który wiadomo wraca do, do pełnego zdrowia, natomiast też już, też już pozytywne jest to, że wyszedł na boisko i, i rozpoczął treningi biegowe. E, więc tak, najważniejsze jest to, że jesteśmy zdrowi po solidnej, solidnym okresie i e, myślę, że jesteśmy gotowi. Zobaczymy, zobaczymy już w niedzielę, na, na ile będziemy potrafili to przełożyć na boisko w te określone warunki, które nas czekają w najbliższym spotkaniu.
Okej, dziękuję. Do warunków jeszcze yy, za chwilę wrócimy. Yy, Jeszcze a propos procesu, yy, procesu przygotowawczego, pytanie o ocenę tych sparingów yy, i tutaj dodatkowe pytanie od Michała Korka. Elana Toruń okazała się być niespodziewanie pierwszą drużyną, która od dawna ograła Wartę Poznań.
Mhm.
Jakie wnioski płyną po tamtym spotkaniu w kontekście drużyny? Czy porażka była spowodowana kwestią jakości samych rywali, czy pańska drużyna popełniła jakieś wyraźne błędy?
Mecz z Elaną Toruń to był taki dosyć specyficzny mecz, bo przebiegał pod wyraźne takie nasze dyktando, jeśli chodzi o taką kulturę, kulturę gry, otworzone sytuacje, tworzone szanse, wejścia w pole karne, te liczby, które, o których często mówię, które mają wpływ na, na wynik. Tutaj tak nie było i właśnie, właśnie nad tym musimy się zastanowić i, i wyeliminować pewne, pewne rzeczy, bo ten mecz miał takie kluczowe momenty, w których, w których nie byliśmy na tyle skuteczni, jak powinniśmy. Czy, czy ten rzut karny dla Elany, czy też pierwsza bramka, gdzie popełniliśmy błąd takiej orientacji pressingu i organizacji tego pressingu. No to to są dla nas, dla nas konkretne wnioski, nad którymi musimy, musimy się pochylić przed, przed następnym meczem. Natomiast reszta gier kontrolnych to rzeczywiście wyniki bardzo dobre, dużo zdobytych bramek, mało straconych. Graliśmy z ciekawymi rywalami, z rywalami z innych lig, z rywalami z, naszych, z naszej ligi, więc jakby mieliśmy możliwość jakby sprawdzenia się z różnymi rywalami, z różnymi modelami gry, z różnymi modelami funkcjonowania, także to też była taka dosyć wartościowa dla nas, dosyć wartościowy czas pod takim kątem, żebyśmy funkcjonowali w różnych momentach gry z różnymi rywalami i, i to na pewno przyniesie nam, przyniesie nam korzyści już w rozgrywkach ligowych.
Dziękuję. Witold Puchalski pyta, czy są planowane jeszcze wzmocnienia i jak trener ocenia tych zawodników, których pozyskaliśmy, czyli Patryka i Pawła.
To są nasze jedyne wzmocnienia, które, które planowaliśmy i które jakby są i, i nie planujemy już kolejnych wzmocnień. Oceniam je bardzo, bardzo pozytywnie. Obaj zawodnicy wnoszą coś, coś dodatkowego do, do naszego zespołu, mają duży entuzjazm i myślę, że myślę, że są dodaną wartością. Jestem o tym przekonany. Też warto zwrócić uwagę, że to są wzmocnienia w kadrze piłkarskiej, natomiast też do sztabu doszedł Sebastian Mizgała i Patryk Mrugacz, więc, więc tak naprawdę to są cztery nowe osoby do, do, do naszego procesu i z każdej z nich jestem bardzo, bardzo zadowolony i cieszę się, że są z nami.
Dziękuję. To teraz porozmawiajmy o, o naszym najbliższym rywalu. Tutaj Michał Korek zadaje pytanie, czy dla Pana jest to komfortowe, by grać na początku na dzień dobry z tak wysoko notowanym rywalem w tabeli jak Świt Szczecin?
Hmm.
Czy widzi Pan w tym bardziej wadę, czy, czy atut dla swojej drużyny?
Nie patrzę na to w ten sposób. Mamy piętnaście spotkań, piętnaście drużyn przed nami. Tak naprawdę z każdym rywalem trzeba zagrać mecz i rewanż i, e, i nie patrzę na to, z którym przeciwnikiem mierzymy się na samym początku, bo z prostego powodu jestem przekonany o naszej sile i, i skupiam się w głównej mierze na, na naszym zespole i na tym, co my możemy zaproponować w tej pierwszej kolejce. Oczywiście Świt, Świt jest wysoko, Świt ma swoje mocne strony, ma bardzo dobrych piłkarzy, natomiast my również takich posiadamy i, i myślę, że zagramy dobry, dobry mecz.
Okej, to jeszcze właśnie pytanie o pytanie trochę o Świt. Jeszcze, jeszcze chcielibyśmy trenera trochę pociągnąć za język tutaj. Co to jest za drużyna, jakie są jej mocne strony, na co będziemy musieli uważać?
Jest to zespół, który na pewno w obrębie meczu jest takim nieszablonowym zespołem. Zawodnicy w fazie ofensywnej nie trzymają się swoich pozycji, próbują, próbują mieszać, próbują zmieniać strukturę, są bardzo dobrze przygotowani indywidualnie, dobrze się czują w takiej grze kombinacyjnej. Mówię tutaj szczególnie o zawodnikach, którzy występują z przodu, czyli Aftyka, Kort, Koziara czy, czy, czy Robski. Dodatkowo, dodatkowo ciekawe osoby na wahadłach będą próbowały napędzać bocznymi sektorami ich ataki. Szukają dynamicznej zmiany strony i takiego diagonalnego ataku w bardzo szybki sposób. Mocny zespół po odbiorze, ich struktura jakby pozwala im szybko atakować po, po odbiorze piłki, bo często jest dwóch lub, lub nawet trzech zawodników powyżej, powyżej piłki. Natomiast, natomiast to też jest zespół, który posiada swoje, swoje ograniczenia. My te ograniczenia mm, znamy i, i wiemy, czego, czego mamy się spodziewać, w którą, w którą stronę e, zbudować nasz scenariusz na ten mecz. Także e, zespół na pewno jakościowy, natomiast też mający swoje, swoje problemy, swoje, swoje niedociągnięcia.
Ja pamiętam ten mecz jeszcze ze Szczecina. Tam to był bodajże pierwszy z tej naszej serii remisów.
Mhm.
Pierwszy mecz zwycięski w lidze, chyba na początku bramka Zyli, bodajże w trzeciej minucie. Potem Aftyka wyrównał um, i ten remis był do końca i odczułem, pamiętam wtedy taką frustrację ze strony sztabu, że tego meczu i trenera, że tego meczu się nie udało wtedy wygrać. Czy to jeszcze w trenerze siedzi ten mecz, czy to już jest prehistoria?
Nie, już nie siedzi. To był taki mecz, gdzie czuliśmy, że, że byliśmy zespołem bardziej jakościowym, też to pokazały liczby i to był taki mecz, gdzie straciliśmy bramkę po naszym błędzie podczas wyprowadzenia piłki po otwarciu gry, więc to tym bardziej boli, że bolało wtedy, że e, po prostu straciliśmy piłkę w momencie, gdy mieliśmy ją pod kontrolą, wychodziliśmy spod pressingu i mogliśmy przeprowadzić akcję na, e, na bramkę przeciwnika albo co najmniej przejść do budowy wysokiej. E, nastąpiła strata, popełniliśmy błąd w skróceniu, skróceniu pola gry i właśnie Świt jest w takich sytuacjach mocny, na to musimy uważać, na to jesteśmy uczuleni.
Hmm?
I to też jest dobry, dobra, dobre doświadczenie z poprzedniego meczu, no bo tam już nas, nas Świt pokarał, teraz zrobiłem wszystko, żeby, żeby takie, takiego, takiego, taki scenariusz się nie wydarzył.
Dziękuję. To jeszcze dla porządku, już o tym troszkę mówiliśmy, ale dla porządku, jak wygląda sytuacja zdrowotna przed tym meczem? Czy wszyscy zawodnicy są gotowi do gry? Wiemy, że Bartek nie jest gotowy. Co z pozostałymi?
Tak, a reszta jest, reszta jest gotowa.
Dobra. To teraz, jak dżentelmeni, porozmawiamy o pogodzie. <laughs> Maciej, Michał Korek zadaje pytanie. Dzień dobry, panie trenerze. Czy obawia się pan o stan głównego boiska w związku z silnymi mrozami? Lech Poznań preferujący agresywny styl oparty na pressingu udowodnił już, że trawa potrafi dać się we znaki i zahamować zapędy piłkarzy. Czy braliście pod uwagę stan boiska w niedzielnym meczu podczas przygotowań?
Oczywiście, że to jest temat, który gdzieś tam się pojawia, też dużo meczy w drugiej lidze jest po prostu odwołanych, natomiast patrząc na pogodę w Poznaniu, no to mamy wszystkie przesłanki ku temu, że ten mecz się po prostu odbędzie i murawa będzie, będzie przygotowana tak dobrze, na ile jest to, jest to możliwe. Każdy z nas chce grać, każdy zawodnik jest głodny, głodny gry i dla nas to jest najważniejsze, żebyśmy mieli możliwość rozegrania tego spotkania. Oczywiście zdrowie będzie, jest najważniejsze i, i, i też wiadomo, jeśli murawa nie będzie się nadawała do gry, no to, to pewnie sędzia zdecyduje o tym, że nie zagramy, natomiast głęboko liczymy, że będzie na tyle dobra, że będziemy w stanie grać. Tak naprawdę w poprzedniej rundzie, w dwóch ostatnich kolejkach również, również z tą pogodą nie było idealnie i tutaj nasi ludzie, którzy zajmują się murawą, robią kapitalną robotę, żeby doprowadzić ją do, do najlepszego możliwie stanu i użytkowania, więc nie myślę o tym, bo to tak naprawdę nie jest zależne ode mnie, nie jest zależne od nas. My robimy wszystko, żeby się optymalnie przygotować i, i być gotowym na niedzielę dziewiętnastą trzydzieści do walki o, o pierwsze trzy punkty. To jest dla nas, dla nas najistotniejsze.
To jeszcze pytanie od Witolda, Witolda Puchalskiego, też w tym obszarze pogodowym. Ja może je troszeczkę skrócę. Przygotowania były w warunkach takich mocno mroźno-zimowych. W niedzielę ma być cieplej. Czy to będzie problem dla zawodników? Czy jesteście na to przygotowani?
Że będzie cieplej?
Będzie cieplej.
Nie, to nie będzie problem, to będzie, to będzie pozytyw. Eee, myślę, że każdy z nas już czeka na to ciepło i, i tak to traktujemy.
Dobrze, to skończyliśmy pytania od dziennikarzy, to teraz przechodzimy na X-a. Jak trener myśli, będą pytania od Lika?
No, na to czekam, także zaraz zobaczymy.
Lik to nie zawieź nas. Szok i niedowierzanie. Lik pisze. Lik pisze przede wszystkim, że się, że, że tęsknił. Lik, my też tęskniliśmy za tobą bardzo mocno. I przechodzimy do pytań. Okej, to już mówiliśmy, wyniki sparingów super aż do ostatniego. Mecz z Toruniem to był zimny prysznic, którym i tak trener chciał oblać zawodników. Myślę, że rano już omówiliśmy. Czy są oferty za miliony za Stanka? Nie chcemy mi ofert za miliony dla Stanka. Chcę, żeby nas, dla nas grał i strzelał bramki.
Hmm, czy mamy jakieś nowe ustawienie, czy szlif tego, co, co było? No właśnie, trochę o tym mówiliśmy, ale jeszcze na wszelki wypadek, czy jeszcze raz powtórzmy, czy, czy bardzo mocno się zmieni styl drużyny w tym, w tej rundzie?
Hmm. Nie, styl, styl się nie zmieni, wartości się nie zmienią, nasze D N A się nie zmieni. W obrębie tego, co prezentujemy, mamy delikatne korekty. Natomiast to są, to są korekty, jeszcze raz powtórzę, które mają spowodować, że będziemy bardziej skuteczni, że będziemy lepszym zespołem i e, dalej chcemy iść tą, tą, tą drogą, którą obraliśmy. Ona, ona, jak się okazuje, jest skuteczna, pozwala zawodnikom na, na rozwój. Myślę, że też dajemy dużo radości kibicom, na tym nam też, też zależy. Także obrana ścieżka pozostaje, w obrębie tego są delikatne korekty. Myślę, że kibice, którzy będą bardzo uważnie oglądać nasze spotkania, będą w stanie pewne rzeczy zauważyć. E, Także to są bardziej detale, o których rozmawiamy z, zawodnik, z zawodnikami, a, a, a ścieżka pozostaje, pozostaje bez zmian.
Okej, dziękuję. Czwarte <laughs> pytanie. Zimą sparring z Legią dwa, a czy jesienią o punkty z pierwszą? Czyli, czy, czyli pytanie, czy Legia spadnie?
To u-, użyję pierwszy raz pomidora w naszych konferencjach.
Pomidory. Okej. Dobrze, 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 dobrze. Jeszcze jedno pytanie i jeszcze... A, Lik pyta i jeszcze pytanie do klubu. Kto tak właściwie pierwszy rzucił tym genialnym pomysłem o zrzutce? Lik, jak w każdym klubie sportowym, wszystkie genialne pomysły i sukcesy są oczywiście zasługą prezesa. Natomiast, natomiast warto powiedzieć, skąd się wzięła, skąd się wzięła inspiracja. Inspiracja wzięła się stąd, że nasz kibic, pan, pan Paweł, wykupił karnet na całą rundę, wiedząc, że był chory, wiedząc, że prawdopodobnie nie doczeka końca tej rundy. Tak się niestety stało, ale ostatnim życzeniem pana Pawła było to, żeby na swoim pogrzebie jego rodzina zorganizowała zbiórkę na, na zrzutkę, na trybunę i na wartę i tak się wydarzyło i to było dla nas inspiracja. I to, i to wszystko zaczęło. Mm. Dobrze, Adam Lisek jeszcze. Cześć Adam. Jak pan ocenia dyspozycję zespołu po okresie przygotowawczym? Jakich największych atutów drużyny Świt Szczecin się pan spodziewa? Myślę, że, że o tym mówiliśmy, ale to ciekawe pytanie jeszcze, czy celem minimum są trzy punkty, czy równie ważny będzie styl gry? Czy jest jakiś element, na który będziemy też zwracać uwagę mimo, oprócz zwycięstwa?
Znaczy oczywiście dla nas w każdym meczu celem numer jeden i niepowtarzalnym jest zwycięstwo, są trzy punkty. Chcemy to osiągnąć na naszych zasadach, według naszego, naszego sposobu grania, naszego, naszego D N A. Chcemy narzucić swój styl gry przeciwnikowi, natomiast musimy wziąć pod uwagę to, że przeciwnik również chce narzucić swój styl nam i nie przyjedzie tutaj po to, żeby, żeby czekać na to, co my zaproponujemy. Też będzie chciał być zespołem, który, który pokaże swoją wartość.
E, więc jak to w sporcie profesjonalnym najważniejszy, najważniejszy jest wynik, natomiast ten nasz styl, e, to, ten wynik chciałbym, żeby był wypadkową tego, co, co prezentujemy i tego, mm, w jakim kierunku ten zespół idzie, w jakich wartościach się poruszamy, o czym mówimy i, i to będzie, to będzie dla nas również, również istotną kwestią.
Dziękuję. Jeszcze jedno pytanie od Adama. Po rundzie jesiennej z drużyny, która była typowana na walkę o utrzymanie, staliśmy się drużyną, która walczy o awans. Czy zawodnicy, jak i sztab szkoleniowy czują presję przed nadchodzącą rundą?
Hmm. To jest, to jest bardzo fajne pytanie i kiedyś też już o tym, o tym mówiłem, że to, w którym momencie jesteśmy teraz, to tak naprawdę jest dla nas nagroda za, za wspaniałą pracę w pierwszej rundzie i, i, i w tym pierwszym półroczu rozgrywek. Hmm, czy, czy czujemy presję, tak? Tam jeszcze było, tak, czy czujemy presję?
Tak.
Myślę, że nie czujemy presji, bo tak jak mówię, jest to dla nas nagroda, nie mamy słów zakazanych, że nie możemy o tym rozmawiać, że wiadomo, myślimy o tym, bo, bo jest na to realna szansa. Natomiast, i co jest bardzo ważne, to chcę podkreślić, podchodzimy do tego w taki sposób zdroworozsądkowy, czyli mamy w dalekiej perspektywie to, to, o co gramy, natomiast skupiamy się na każdym kolejnym kroku, tak jak było do tej pory, na tych wysokich standardach, na niskich oczekiwaniach względem, względem tego wyniku. Jeszcze raz to chcę wytłumaczyć, że nie chodzi o to, że nam na tym nie zależy, natomiast wiele czynników wpływa na ten wynik, wiele jest niezależnych od nas i, i my się chcemy skupić na tym, co jest zależne od nas, czyli na solidnej pracy, czyli na tym, żeby utrzymać standardy, na tym, żeby być coraz lepszym, na tym, żeby e, kolokwialnie mówiąc, każdy dzień, w, który, którym pracujemy, był zwycięskim dniem i, e, i to wtedy jest e, duża szansa, że ten cel zrealizujemy. Także e, myślę, że to nie jest dla nas presja, to jest coś, z czym będziemy sobie musieli poradzić, bo, bo tak jak Adam, Adam zaznaczył, to też media też już zupełnie inaczej nas podchodzą, kibice do nas inaczej podchodzą, już nie jesteśmy underdogiem, tylko jesteśmy faworytem i z tą łatką faworyta się musimy zmierzyć. I myślę, że jesteśmy na tyle silną mentalnie drużyną, że, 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 że damy radę i, i udźwigniemy ten ciężar bycia, bycia faworytem w wielu, wielu spotkaniach. Natomiast jeszcze raz zaznaczam, kluczem jest takie zdroworozsądkowe podejście, skupienie się, skupianie się na, na każdym kolejnym małym kroku i to jest nasza filozofia, w którą wierzymy i każdy, który jest w drużynie, w nią wierzy i, i nią podąża i to jest, to jest ten klucz.
Dziękuję bardzo. Ostatnie pytanie, chyba Cieran, na wszystkie Twoje pytania, prawie na wszystkie odpowiedzieliśmy, bo mówiliśmy o przepracowanym okresie przygotowawczym, mówiliśmy o dokonanych transferach, ale jeszcze pytanie, jak sprawdzają się nowe boiska treningowe? Chyba drużyna nie miała za bardzo możliwości ich przetestować jeszcze.
No, graliśmy jedno, jedno spotkanie na naszym sztucznym boisku i, i było po prostu niebezpiecznie, stąd decyzja, że, że trenujemy nadal na Golęcinie.
Tak.
Boisko naturalne jeszcze, z tego co wiem, nie jest oddane do, do użytku, więc tutaj musimy troszkę poczekać, pewnie ta trawa musi się zakorzenić i, i jak będzie gotowe, to, to bardzo z dużą dozą zniecierpliwienia czekamy, aż będziemy mogli z niej skorzystać, bo wygląda świetnie i, i chcielibyśmy już też znowu trenować u siebie w domu, tak jak to było do tej pory, bo to dużo wielu, wielu rzeczy, wielu, wielu rzeczom ułatwia po prostu taką organizację i, i mam nadzieję, że bliżej niż dalej do tego.
Mhm. Dziękuję bardzo. To były wszystkie pytania, ale jeszcze sekundka, jeszcze trzy słowa, co słychać w klubie. Przede wszystkim słychać tutaj dźwięk młotków i, i zgrzyt metalu. To się robi nasza nowa trybuna, która, która została zamówiona i już jest produkowana. Mamy nadzieję, że w połowie kwietnia już się pojawi. Najbliżej, ale to jest, będzie połowa kwietnia, natomiast najbliższy mecz, przypominamy, dziewiętnasta trzydzieści w niedzielę. Jeszcze są ostatnie pojedyncze bilety na ten mecz. Warto o nie powalczyć, ponieważ będzie tu parę atrakcji. Przede wszystkim, i to jest dla nas ważna sprawa, wchodzi nasz, nasz nowy merch, czyli nowa kolekcja ubrań z od Warty Poznań, także można się pięknie ubrać na wiosnę, tak, fajne bluzy, fajne koszulki, zupełnie nowe wzory, także jak ktoś chce odświeżyć swoją szafę, to zapraszamy i właśnie na tym meczu przed, przedpremierowo te rzeczy pokażemy i będzie można je kupić. To jest po pierwsze primo, a po drugie primo mamy dla kibiców niespodzianki ze strony Mixtola, ze strony, ze strony Grawitacji, także będą konkursy, będą niespodzianki, serdecznie zapraszamy. To wszystko, dziękujemy bardzo i do zobaczenia w niedzielę. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.